Czekaj.
Nagie?
Tak, kurwa. Ja ci muszę to pokazać właśnie, babciu.
A to da się... A z czego one się tam śmieją, tak?
Z niczego.
Przecież ich to powinien dawno zrobić tak. A dlaczego mnie, jak ja jestem niewinna?
Zaraz ci pokażę, babciu.
Szybko.
O, jest, babciu.
Cicho bądź. Zamknij się.
No, już patrz, patrz.
Gdzie to jest?
Tu już się...
Gdzie?
Tu na monitorze. Już za... już... Patrz, babciu.
Pokazuj.
Pokazuję.
Nie, tu nie ma nic, nigdzie. Dlaczego sobie jaja ze mnie robisz?
O, coś wyskoczyło, babciu. Załóż słuchawki na chwilę. Ej, jakaś muzyka.
Wyłącz to, te słuchawki.
Babciu, przeczytaj to.
Nie.
Zobacz, to ty, cyce twoje.
Gdzie?
No tu.
Gdzie, gdzie moje cyce?
No to ty jesteś.
To jest dupa, a nie cyce.
No to ty jesteś.
Weź to wyłącz.
Nie wyłączę.
Wejdź, wyzejdź stąd, ja muszę tu siąść.
No to siadaj i zobacz, więcej tych zdjęć jest. Jesteś naga.
Uspokój się. Coś ty z tymi koleżkami swoimi zrobił?
Zobacz, babciu, o jak jebie papieża. Nie! Kamerę zostaw! Zostaw! Bo cię zmolestuję!
Zamkniesz się? Boże, jakie nieszczęście spadło na nas, że ty takich głupków masz kolegów. Przecież oni się bez przerwy śmieją.
Podłącz mi to!
Bez przerwy się śmieją. Gdzie to jest?
Podłącz mi kamerę, bo zepsujesz coś jeszcze.
Gdzie?
Tu podłącz.
Dlaczego to wychodzi?
<laughs> Nie wiem!
Weź zrób, żeby to nie wychodziło.
No kurwa, to mi chodzi! Daj, ja podłącz.
Odejdź ode mnie, idź!
<laughs> Podłącz mi to.
O Boże, kochany Marian, wykończymy się.
Nie wykończycie to.
Już.
No widzisz? Jaja se robią normalnie z nas.
Nie, z, nie, z niego robią.
Chodź tu, wykręcę korki.
Nie, nie wykręcaj korasu.
Puść mnie. Puść mnie, ty skurwysynu, ty.
Celowo nagrać.
Nie oddawaj mi jagoda.
Za późno już.
Jak za późno?
Cycki ma, ma, macałeś dzisiaj. Ile pakiet wzięła?
Nie. Nie macałem.
A co robiłeś, kurwa?
Przestań, Marian. Zostaw go, no, chore jest.
Maniek!
Cicho!
Widzowie, macie donaty wysyłać.
Zamknij w tej chwili drzwi.
Nie usuwaj się.
Drzwi zamknij, wynoś się stąd.
Chodź, Maniuś.
Wynoś się stąd.
No. Ała!
Łóżko załam. Będziesz spał na podłodze. Wynoś się stąd.
Maniek.
Wyjdź stąd.
Maniek.
Wyjdź, powiedziałam.
Już.
Gdzie mi tu idziesz, jak tu szkła są?
Nie. Już, już.
Marian, nie idź tutaj, bo tu są szkła.
Jeszcze nie krzyknij, tylko kurwa krzyknij teraz.
Puść go.
A!
Puść go, ja go zaprowadzę. Bo mi krzesło połamie. Włosy moje, Boże. Puść. Puść. Chodź. Chodź ze mną.
Położysz się u mnie?
Tak, położę się. Tylko wyłącz tych skurwysynów.
A! Połóż, siedź ze mną więcej.
Wyłącz komputer. Ale to już szybko. Powiedziałam, wyłącz komputer.
Manik!
Nie, kurwa, nie.
Nie.
Wyłącz komputer. Komputer wyłącz.
Nie. Nie wyłączaj!
Ja go to ja wyłączę.
Cicho. Wyłącz komputer. Nie włączaj. Nie włączaj kom komputera do, do tych debili. Bo to są nieszczęśliwe na rozum ludzie. Wyłącz to. Nie śmiej się, tylko wyłączaj. Bo wezmę czego i rozbiję ci wszystko wytłukę.
Nie.
Co powiedziałam? Tylko mnie uderz.
Halo, trzeba się ogarnąć, zabrała kamerę. No to trzeba. No i... Nie, ja muszę was usunąć wszystkich.
Wszystkich usuń i ma być spokój. Bo oni się nie nadają do życia. Ja pójdę do kościoła i powiem wszystko księdzu, niech ksiądz mi pomoże i zrobi coś z nimi.
Ten...
On tam ich odnajdzie.
Kevin mi kazał wszystko robić, dymy. Odpisałem już jednej osobie.
Kevin ci kazał kazać, zrobić. A jak my byśmy ci kazali coś zrobić, zrobiłbyś? Prosimy cię, żebyś był grzeczny, żebyś od...
Nie.
przestał z tym. Co ty robisz? Wyłączaj, powiedziałam, komputer. I do łóżka spać.
No to po co mnie do dymów namawiacie?
Przestaniesz z nimi, czy nie? Czy naprawdę mam zadzwonić gdzieś, kto mi pomoże?
Zadzwoń, bo to jest wszystko na streamie.
Wyłącz komputer albo wykasuj wszystko. Słyszysz? Tak być nie może dłużej. Żeby taki, taki idiota jeden z drugim, żeby się śmiał z takich rzeczy. Świętych jeszcze.
Pomyliłeś słowami, że to nie Kevin kazał.
Dobra, to nie Kevin, to jednak inni.
To wyłącz wszystkich, wykasuj. To moment jest wykasować.
Podajcie mi gifa, gifa Turbo, jak pije piwo. No jakiegoś dobrego gifa z Turbo. Bo muszę dać na kamerkę.